Cip, cip, cip. Taś, taś, taś. Taś, taś. Krowy, krowy. Gdzie jest poród? Cip, cip, cip. Cip, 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 taś, taś, taś. Mua, mua, mua.
Proszę pana, to jest z Wiejska, ale tylko z nazwy.
Jestem wyszłem. Znaczy jestem przyszłem. Jestem poszłem, o! Jestem poszłem. Mahatma latam, poseł.
Proszę pana,
Mhm.
a skąd pan jest?
Kindyzyn.
Skąd?
Kindyzyn.
Nie kojarzę.
No jak, obok Gliwic. Kindyzyn, baranie.
A, Kędzierzyn Koźle.
Oczy zwisajcie. Wiście, oczywiście, o, oczywiście.
Mhm.
Tak.
A w ogóle czemu pan do nas przyjechał?
Za murzynkiem.
To
Za babeczką. Jeszcze mi się ciasta mylą, <laughs> prawda?
za babeczką, czyli za żoną.
Za babeczką przyjechałem.
Tak, za żoną, Mhm.
Za żoną! Za żoną. Znalezioną, za żoną.
<laughs> Rozumiem. I to ona pożycza ci ciuchy?
Nie, nie pożycza ciciuchów. Ciciuchy są na stałe, są niepożyczalne.
Nie. Ci ciuchy.
No ciciuchy, mua.
Ja pytam, czy ona pożycza ci ciuchy, czy...
No nie pożycza ciciuchów przecież tłumaczę, no. Ciciuchy są na stałe, nie pożycza ciciuchów, nie pożycza siutuchów. Ty też siusiocha nie pożyczasz, no. Byś powiedział siusiocha, byś nie siusiochał przecież. Normalna kobieta, no.
Dobrze. Dobrze, to jak mogę panu pomóc, panie Bin Laden?
Co?
No tak się u nas tylko mówi, no.
Co za dupek.
Słucham?
Tak się tylko u nas mówi, no. Dobrze. Pańska świnia. Znaczy, proszę pana.
Mhm.
Ja zostałem przyszłem. Przyszłem, poszłem. Ja zostałem poszedłem, o! Ja zostałem poszedłem, żeby te wszystkie tutaj krowy znaleźć. I nie mogę znaleźć krowów w ogóle.
Ale jakich krów?
No, i wszystkich krow świętych takich.
A po co panu te święte krowy?
Żeby móc je potem cicić.
Co robić?
Ci, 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 ci. Ci, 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 ci. O, święta krowa w kropki bordo, o tak. Wymiona, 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 wymiona. Narodziny.
Ale tu nie ma żadnych krów.
No jak to? Przecież wszyscy mi mówią, że święte krowy w Polsce są tylko w Sejmie.
Proszę pana, ja to już komuś dzisiaj mówiłem, że Sejm to nie jest żaden kabaret, tylko poważna instytucja.
A ja słyszałem, że shame to po angielsku wstyd. Przypadek?